No jak tam, chłopaki, zapisaliście się już na zawody?
No jasne.
Zapisaliśmy się normalnie na Grandę, Boxing.
Zapisujemy.
No albo się musicie zdecydować, albo na Grandzie boksujecie, albo na Warsaw Boxing. Granda jest w niedzielę 13, a w Warsaw Boxing w sobotę.
No.
O, Binio, co ty tu robisz?
A, siemanko, siemanko, mordeczki.
No, siemanko, siemanko.
A, jest kara, cześć, orły. Ty, znaczy ten, ty, którego to?
No.
12?
No, Warsaw Boxing będzie.
A to dwa dni pod rząd, tak?
No bo jest, wiesz, w sobotę jest Warsaw Boxing, a w niedzielę 106.
Aha.
Warszawska Granda na pięści. A ty, słyszałem, zapisałeś się na Warsaw
To
Ale ja się napisałem na Boxing Cup, nie?
Boxing. No, jesteś zapisany.
Puchar boksu w Warszawie. Na Warsaw to ja się nie zapisałem chyba, ale na Warszawę to ten, tutaj trzeba zmienić na plakacie Warszawa.
Tak.
Ty, jak zaczniemy po angielsku gadać między sobą, jeszcze po chińsku, to niedługo język polski zaniknie, nie? Ale nic, warszawskie ten boxing, nie? Kiedy? W sobotę?
W sobotę 16, no chyba troszeczkę później zacznie się walki, o 15, 16 waga będzie.
O 16? To jest to, co o tym rozmawialiśmy?
Tak, około 18 pewnie walki zaczniemy. Miało być troszeczkę później, ale już od 18 mocno boksujemy. Chyba od ciebie zaczniemy, w sensie twoja waleczka na początek, kurczę.
Pierw na początku?
A jak, kurczę, walka sparingowa, przyjeżdża chłopak z drugiego końca Polski, znaczy tak naprawdę konkurs trwa.
A jak? Aha. Tak.
Do końca nie wiadomo jeszcze, z kim zawalczysz, więc zobaczymy.
Aha.
I chłopaki też słuchajcie, bo jest nowa opcja na zawodach.
Aha.
Po raz pierwszy jest opcja, że zawodnicy mogą uzyskać wsparcie od kibiców i tutaj są takie kody referencyjne i naprawdę można tak naprawdę wyjść jeszcze do przodu na ten czas.
Trzeba się postarać i mocno boksować.
Takie stypendia jednorazowe możecie dostać. A Artur, ty, ja słyszałem, że ty swoje te stypendium za walkę przeznaczysz na cele charytatywne, na fundację, na Dom Dziecka.
Dobrze. No, tak było mówione, nie?
Bo pamiętajmy, że tutaj właśnie podczas naszych zawodów zbieramy na domy dziecka w całej Polsce.
Tak.
Po raz pierwszy taka inicjatywa.
Tak.
Chłopaki z całej Polski przyjeżdżają boksować i też tutaj przywozimy różne prezenty. Jedni jadą do Białegostoku, jedni jadą na drugi koniec Polski, zawożą dzieciom fajne przedmioty, słodycze, podarunki, dokładnie.
Podarunki, nie? I ty, Mordka, żebyście rozumieli, jeżeli kiedykolwiek dostajesz telefon, że tam jakiś dom dziecka z drugiej strony Polski, gdzieś na jakiejś zabitej wiosce potrzebuje nas, to jedziemy.
Dobra.
Nie? Jeżeli oni nie mogą ogarnąć kosztów, to my ogarniemy te koszty, nie?
Dzięki.